Firma istnieje od dwa tysiące trzeciego roku. Zajmujemy się transportem międzynarodowym, ale wyspecjalizowaliśmy się w wożeniu Polska, Hiszpania i z powrotem również Portugalia. Te ostatnie właśnie osiem lat to firma rosła i właśnie rosła z D A F-em. Także dziewięćdziesiąt procent floty to, to D A F-y. Grupa D B K stała się naszym kluczowym partnerem w prowadzeniu działalności, bo dostarczają po pierwsze samochody. To wszystko u nich można w korzystny sposób sfinansować, ubezpieczyć, no i na koniec wyserwisować.
Starczy ci paliwa do stacji?
Starczy.
To co, na kątach sobie staniemy na obiad? Na Krzywej tankujemy?
I na Zgorzelcu myjemy auta?
No myjemy, myjemy, a na samolotach lądujemy.
Dobra.
Żółwik.
Pół roku temu odebraliśmy pierwsze nowe X G. Każdy z samochodów zrobił po blisko sto tysięcy kilometrów. Bezawaryjnie. Obietnice ze strony marki D A F o, o tańszym samochodzie w eksploatacji, niższym spalaniu, to yy, faktycznie ono jest mniejsze, tak? Idąc już w cyfry, średnia X G jest o dwa litry mniejsza niż średnia flotowa.
Czym mnie zaskoczył nowy D A F? Przede wszystkim totalnie przebudowany kokpit, elektroniczne zegary, duże fajne radio, nawigacja, lustra, przeogromna kabina, mam metr dziewięćdziesiąt wzrostu i staję i wyciągam rękę tutaj. Całkiem inaczej się żyje. Skrzynia naprawdę fajnie wybiera biegi, dwa obracane fotele, dużo większy stolik, który jest rewelacyjny jak dla mnie. Jestem zajarany, zachwycony, żyje się kozacko, jeździ się serio kozacko. Polecam każdemu przynajmniej usiąść i zobaczyć, jak wygląda przyszłość. Milena, czy lubisz swojego D A F-a?
Tak? Lubię, no.
<laughs> A co ci się podoba w D A F-ie?
To, co włożyłam w niego sama, czyli fuksję. Jaram się swoim dafem, ponieważ jest w środku tak, jak chciałam. Jest fuksja, czyli mój ulubiony kolor. No i z zewnątrz D A F ma piękną bryłę.
I kolory, czyli biały z fuksją, idealnie do siebie pasują. Tyle ile jeżdżę, czyli przez te pół roku nie widziałam jeszcze ładniejszego X G ani X G plusa, jeśli chodzi o, o wygląd. D A F przez te pół roku użytkowania na pewno zaskoczył mnie komfortem jazdy, tym jak nisko kładzie się kierownica. D A F na pewno bardzo dobrze sobie radzi, jeśli chodzi o jazdę na tempomacie. Uważam, że jest to niebo a ziemia, jeśli chodzi o poprzedniego D A F-a. Jeśli chodzi o wygląd D A F-a w środku, to bardzo, bardzo się zmienił i mi osobiście się mega podoba. Łóżko jest mega wygodne, no i jest większe niż w poprzednim D A F-ie, więc na spokojnie mieszczę się z Lili, a to już jest duży plus.